Zu dem Thema Russland.
Rosja.
Ähm, ich glaube nicht, dass es nochmal eine strategische Partnerschaft gibt. Die Enttäuschung ist so groß in den, innerhalb der deutschen Eliten, auch parteiübergreifend, über die Entwicklung in Russland, ähm, dass das äh, viel wichtiger ist, äh, derzeit für die politischen äh, Milieus, dass wir innerhalb der E U zu einer gemeinsamen Position gegenüber Russland finden, damit wir nicht immer wieder auseinanderdividiert werden können.
I myślę, że właśnie jeżeli chodzi o Rosję, to tutaj już nie będzie czegoś takiego jak właśnie strategiczne partnerstwo, dlatego że to rozczarowanie elitami rosyjskimi było tak, jest tak wielkie i to trzeba też powiedzieć sobie szczerze, że dzieje się to w ponadpartyjnym przekroju, to uczucie rozczarowania, że raczej będą dążenia idące w tym kierunku, aby wspólnie w ramach Unii Europejskiej wypracować stanowisko, jeżeli chodzi o Rosję, żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, że Rosja jest w stanie jakoś ze sobą poszczególne państwa Unii Europejskiej skłócić.
Also das neue Schlüsselwort momentan, was in Berlin ähm, äh, kursiert, das ist das des kritischen Dialoges.
Takim słowem, kluczem, które krąży w tej chwili w Berlinie, to jest krytyczny dialog.
Weil wir haben keine anderen Gesprächspartner, auch in der Opposition nicht.
Nie mamy tak naprawdę innych partnerów do dyskusji, także w opozycji.
Also müssen wir mit den Gegebenheiten personeller Art so auskommen, wie es jetzt ist.
Czyli z tą sytuacją personalną, jaka jest nam w tej chwili dana, musimy po prostu w jakiś sposób działać i no, odpowiednio stanowisko zająć.
Von der Euphorie des ehemaligen Bundeskanzlers Schröder ist man, glaube ich, weit entfernt, die dann ja auch pikanterweise ihren Niederschlag in einer engen wirtschaftlichen Zusammenarbeit mit Gazprom gefunden hat, aber das ist eine andere Geschichte.
Znaczy myślę, że teraz jesteśmy bardzo dalecy od tej euforii y, y, Schrödera. Zresztą no, ona też miała swoje pikantne wówczas zakończenie w postaci tej bardzo bliskiej współpracy na niwie Gazpromu. Ale to już.
To druga story.
Czy może jeszcze, może Marek, tak?
To tylko do, gwoli uzupełnienia, to znaczy oczywiście to, to prawda, że to, to rozczarowanie jest, jest widoczne, ale y, potencjał nadziei w stosunku do Rosji w niemieckiej polityce jest, jest bardzo silnym jednak cały czas elementem. I to było widać w momencie, kiedy pojawiła się pseudoalternatywa pod postacią Miedwiediewa, to znaczy polityka niemiecka i szczególnie kanclerz Merkel rzuciła się w tym kierunku niemalże spontanicznie, próbując od razu na tej podstawie kształtować znowuż szczególną strategię polityczną na linii Berlin-Moskwa i to w sposób, który był postrzegany z pewnym zdziwieniem czy niedowierzaniem nie tylko w Polsce, która rzeczywiście ze względu, jak tutaj poseł Sellin mówił, ze względu na swój realizm, myślę, że w Polsce nikt od początku nie traktował Miedwiediewa jako jakiejkolwiek realnej alternatywy dla, Rosy- dla rosyjskiej polityki, ale to było też ze zdziwieniem konstatowane na, na zachodzie Europy, kiedy nagle się okazywało, że, że um, um, kanclerz Merkel i um, prezydent Miedwiediew, tak? Bo już się pogubiłem, oni się tak zmieniali, że już zacząłem się zastanawiać,
Ale raz, raz, ale
Ale wiadomo kto.
zastanawiać się, jak on... No byli gotowi budować jakby politykę porozumienia i rozwiązań pewnych dla całej Unii Europejskiej, o czym nawet Bruksela była informowana dopiero później, tak? Czyli jakby to oczekiwanie to oczekiwanie w stosunku do Rosji jest jednak pewnym bardzo trwałym i silnym elementem polityki, polityki niemieckiej, aczkolwiek to prawda, że, że powrót, szczególnie powrót Putina, no, stał się przyczyną takiego właśnie rozczarowania czy sceptycyzmu, o której była tu mowa. Ja zresztą powiem, że zawsze jestem pełen podziwu dla niemieckiej kultury budowania definicji i pojęcie krytycznego dialogu mnie zachwyca, naprawdę.
już po kolei, bo tutaj jeszcze szybko, ja tak według kolejności zgłoszeń, jeszcze króciutkie, zanim Państwa do, dopuścimy do głosu. Pan poseł Sellin coś chciał powiedzieć, pan Schmitz, proszę bardzo.
Ja tylko jeszcze o dwóch szczegółach, które pokazują, że problem tego właściwego rozumienia Rosji jest w polityce niemieckiej. Mianowicie, ze względu na ten e, szczególny moment, o którym mówiłem, tak, że teraz właśnie rozstrzyga się geopolityka na, na wschodzie od nas.
Rosja szantażuje wszystkie pięć państw będących krajami Partnerstwa Wschodniego różnymi metodami. Armenia już odpadła, już, już umowy stowarzyszeniowej nie będzie. Ukraina jest pod szantażem, Mołdawia jest pod szantażem, Gruzja jest pod szantażem. I otóż Parlament Europejski przyjął rezolucję, przyjął takie oświadczenie, rezolucję właściwie potępiającą Rosję za te szantaże. Niemiecka lewica z S P D próbowała zablokować tę rezolucję. W ostatniej chwili się dopisała, jak widziała, że jednak wszyscy tego chcą i należy się przyłączyć, tak? To jest, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, będziemy mieli sprawdzian już niedługo. Czy, czy w niemieckiej polityce ten dramatyczny moment historyczny właściwie się rozumie? Mianowicie szczyt Partnerstwa Wschodniego w Wilnie pod koniec listopada, gdzie Ukraina albo podpisze układ stowarzyszeniowy z Unią Europejską, albo nie podpisze i czy wszystkie państwa europejskie się na to zgodzą. Otóż kanclerz Angela Merkel wyraźnie powiedziała, że jeżeli do tego czasu Tymoszenko nie wyjdzie z więzienia, zgody Niemiec nie będzie. To jest problem oczywiście ta, ta Tymoszenko, ale czy on zasługuje na postawienie na aż tak wysokim piedestale, żeby rozstrzygać los geopolityczny takiego wielkiego kraju jak Ukraina? I to może być problem z decyzją, która zapadnie w Wilnie pod koniec listopada.
Dziękuję bardzo. Pan
Ich bin äh, zutiefst betrübt, dass ich Ihre Bedenken hinsichtlich ähm, Russlands da nicht zerstreuen, hinsichtlich des Bildes und der Bemühungen nicht zerstreuen kann.
Ja jestem naprawdę bardzo no, niepocieszony, że nie byłem w stanie tutaj jakby rozwiać pana obaw i tego obrazu zmienić naszych, właśnie naszego podejścia do Rosji.
Aber ich versuche es nochmal.
Ale jednak pozwolę sobie podjąć kolejną próbę.
Bedenken Sie, dass die Frau Merkel Physikerin ist
Proszę pamiętać, pani Merkel jest fizykieczką.
und dafür bekannt ist, sich äußerst intensiv mit ihren Gesprächspartnern auseinanderzusetzen und sie zu, äh, zu analysieren, bevor sie in irgendeiner Form äh, mit ihnen Kontakt aufnimmt.
I proszę mi uwierzyć, że jest to człowiek, który ma zwyczaj naprawdę bardzo dokładnie zajmować się swoim rozmówcą, zanim się z nim spotka. Dokładnie analizuje osobę, z którą będzie miała kontakt.
Und ich glaube, sie hat mit ihr dem bekannten Scharfsinn, für den sie also bekannt ist, äh, ist sie sehr schnell zu dem Schluss gekommen, äh, wo nämlich die wahren physikalischen Kräfteverhältnisse in Russland liegen, ungeachtet der Tatsache, wer gerade Präsident ist.
I, i myślę, że jednak no, w swoich ocenach jest ona bardzo trafnie potrafi pewne rzeczy ocenić i że potrafiła także dokładnie ocenić z dosyć też y, dużą precyzją, z jaką przystało na fizyka, gdzie te punkty ciężkości są rozłożone w Rosji.
Ich Ich glaube, ihr ist es heute lieber, dass sie mit Herrn Putin sprechen kann, auch wenn die Gespräche vielleicht mit Herrn Medvedev ähm, ähm, angenehmer waren. No.
Myślę, że też docenia to i woli raczej dzisiaj rozmawiać z Putinem, pomimo że może rozmowy z panem Miedwiediewem były milsze,
Aber jetzt hat sie wenigstens den Originalton.
ale przynajmniej w tej chwili słyszy wszystko w oryginale.
Proszę. Dobrze, to teraz jest czas Państwa, tak? Raz, dwa, proszę tak, trzy.
Ja chciałem,
So, jetzt haben
Dobrze.
chciałem skorzystać z możliwości i skierować pytanie do pana doktora Schmitza i właściwie w pewnym sensie podziękować za to, że wskazuje na tą szansę, którą kanclerz Merkel stwarza w odrzuceniu przez całą Europę postawy
Sie das Wort. Ich möchte also die Zeit nutzen, wo Herr Schmitz noch da ist, und ich möchte mit der Frage stellen, und das ist gut, und ich möchte Ihnen danken, also dass Sie die Chance uns aufzeichnen, also die die Kanzlerin schafft. Also es ging hier um also diese Position des Chefs des russischen Staates, vielleicht über die Medien.
szefa państwa rosyjskiego. Być może w Polsce częściowo poprzez media, czy też specyficzny układ medialny nie jesteśmy w stanie, czy nie wszyscy są w stanie odczytać pewnych bardzo precyzyjnych
Sind wir nicht imstande, präzise oder richtig die Intentionen von Frau Merkel abzulesen im Hinblick auf Russland und ganz Europa?
ruchów, które kanclerz Merkel również poprzez swoje służby wykonała w stosunku do, w stosunku do Rosji i do całej Europy. I pokazała, gdzie jest takie miejsce, gdzie jest miejsce Putina, kim on był i myślę o ujawnieniu pewnych faktów, które miały miejsce.
Also dass äh, sie gezeigt hat, wo der Platz Putins ist. Ich denke hier an äh, dieses Veröffentlichung bestimmter äh, Tatsachen.
Dlatego to był bardzo ważny sygnał i tutaj jednocześnie próbując po-, pogodzić panów, chciałbym, żeby takich sygnałów istotnych dla budowania naszej wzajemnej, wzajemnej współpracy było więcej.
Das war, glaube ich, ein gutes Signal und ich möchte Sie hier auch versöhnen, meine äh, Herren. Ich glaube auch, also, dass wichtig ist für das Aufbau, für den Aufbau und es mehr Signale geben sollte für unsere gemeinsame Zusammenarbeit, Zusammenarbeit, ähm, Vorgespräche und dass man halt auch also den polnischen Partner in den kritischen Dialog einbindet.
To znaczy, gdybyś, gdyby było więcej możliwości współpracy z, z polskimi partnerami właśnie w, w, w dogadywaniu się i, i włączeniu polskiego partnera do tej, do tego tak zwanego krytycznego dialogu. Być może my go zła-, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej go wzbogacimy.
Ich glaube, das würde das alles auch entsprechend also bereichern.
Bardzo krytyczne.
Habe ich vollstes Verständnis für das.
Tak, absolutnie, absolutnie to rozumiem.
Man muss in Deutschland auch ein Stück weit lernen, dass man hier ein, äh, mit Polen einen Partner gefunden hat, der eine andere Qualität hat als noch vor vielleicht zehn Jahren.
W Niemczech też musimy się uczyć. Musimy też się uczyć, że po prostu dzisiaj Polska jest zupełnie innym partnerem, partnerem zupełnie jak innej jakości też w partnerstwie, niż to było na przykład jeszcze dziesięć lat temu.
Und wenn man diesen Partner, ähm, den, wenn man, den muss man natürlich angemessen behandeln, man muss ihn einbinden, man muss Verständnis für ihn zeigen.
Trzeba stosownie go traktować, trzeba go włączać, trzeba też pokazać mu swoje zrozumienie jego sytuacji, inaczej się nie da.
Anders, anders geht es nicht.
Dobrze, proszę bardzo pan.
Z prawdopodobieństwem nie mniejszym niż sześćdziesiąt osiem procent Unia Europejska rozpadnie się w latach dwa tysiące czternaście do dwa tysiące piętnaście. Dziękuję.
Dobrze. Proszę bardzo, tak? I później pani, tak.
Dzień dobry, Tomasz Gawczyk, Centrum Europejskie Natolin. Panie, panie pośle, naprawdę pan bardzo, bardzo utrudnia krytykowanie Niemiec, bo tak miałem taką nadzieję, że bo to rzadko się zdarza. Ale wie pan, znaczy czuję się trochę niedoceniony intelektualnie, bo powiedzenie, że, że, że PiS jest przeciwko nadzorowi bankowemu i Unii Bankowej jest jednak, znaczy, no, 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 zbyt proste, żeby nie powiedzieć e, e, mo, mo, mocniej. Znaczy, byłbym jednak bardzo wdzięczny, gdyby pan powiedział, mogę na temat Unii Bankowej i nadzoru bankowego bardzo długo dyskutować, wyrażając mnóstwo obaw, zwłaszcza prawnych, ale powiedzenie, że państwo są przeciwko, no, no super, no ale co z tego? Ale dlaczego państwo są przeciwko? Myślę, że to była doskonała okazja, żeby przy takiej okazji to e, za, po, powiedzieć dla, dla, dlaczego.
Sehr guter Anlass, das hier einmal auszuführen.
Um, jeśli z kolei chodzi o... Mogę jeszcze jedno?
No tak, no proszę, niech pan zapyta,
Und darf ich noch was anderes sagen?
E,
tak?
Ja.
o, o Niemcy.
Und das, was Deutschland angeht.
Um, ich mach, mach ich auf, auf Deutsch.
Dlaczego nie?
Ale tylko, że reszta widowni nie, nie, nie zrozumie, więc może lepiej
Ale tylko reszta nie będzie rozumiała.
Okej.
pan by mówił po polsku.
To byłbym, byłbym e, wdzięczny, ponieważ znaczy jednak pominęliśmy to A F D e, dość mocno, bo powiedzenie, że C S U jest, jest krytyczny w stosunku do, do Europy, no tak, no ale to jest właściwie, znaczy to, to jest politycznie w ogóle nierelewantne.
Ein sehr verehrter Dank, aber es hat doch ja einige Sachen ausgelassen. Haben Sie gesagt, die C S U sei kritisch.
Znaczy to, ja rozumiem, że to mo-, może być, może być interesujące dla Komisji Polsko-Bawarskiej, ale, ale na, na tym się też to, ta relewantność tego e, kończy.
Aber politisch ist das irrelevant. Das daher für die polnisch-bayerische Kommission oder ein Ausschuss interessant sein.
Znaczy A F D jest rzeczywistym problemem, ponieważ są to ludzie z środka niemieckiego establishmentu, są profesorowie, są politycy, byli sekretarze stanu, którzy mówią rzeczy, które dotychczas były pewnym jednak tabu.
Aber sonst ist das nicht relevant. A F D ist ein Problem, also das sind ja Leute, die aus dem Establishment Vertreter, Professoren, Politiker, ehemalige Staatssekretäre.
Bo powiedzenie, że, że należy przyjąć e, spuściznę Bismarcka w stosunku do, e, do Wschodu, a szczególnie do Rosji, jednak jest, jest dość dużym przełomem w, w, w niemieckim dyskursie.
Dann das Erbe von Bismarck gegenüber Russland anzulegen, das ist also ein Fortschritt oder
I to są... I, i pojawia się jednak partia, Franz Józef Strauss zawsze mówił, że na prawo ode mnie jest tylko ściana. I pojawia się partia, która w tej chwili zagospodarowuje to miejsce.
Also Strauß sagte früher, rechts von mir ist nur die Wand, aber jetzt gibt es eine Partei, die diese Platz einnehmen möchte.
I moim zdaniem to ma nie tylko zna-, znaczenie w ogóle dla dyskursu, ale także dla, dla polityki C D U i C S U.
Und das ist ja auch von größerer Bedeutung für die C D U und C S U.
Ponieważ jednak jeśli Merkel chce domknąć to miejsce, będzie musiała, także, mu, musi się pojawić, tak, muszą się pojawić tematy, które obejmą ten, ten dyskurs po tej stronie.
Wenn Frau Merkel diesen Platz das dann braucht man das.